Cześć, witam Was w kolejnym odcinku moich przygód na kanale Osada Porcini od zera do farmera. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam opowiedzieć, jak narodził się w mojej głowie pomysł i co mną kierowało, aby zakupić ten kawałek ziemi. Zdradzę Wam również, jaki mam plan na zagospodarowanie tego całego terenu oraz czym ja się tutaj w niedalekiej przyszłości będę zajmował. Więc zaczynamy! Zanim zacznę Wam o wszystkim opowiadać, muszę jednak wskoczyć na drabinę, żeby zobaczyć, co stało się z kamerami, które mam tutaj zamontowane, ponieważ po ostatniej nawałnicy, która przeszła przez moją miejscowość, straciłem z nimi jakiekolwiek połączenie. No a w końcu trzeba mieć oko na ekipę budowlaną, no i materiały, które się tutaj znajdują. A więc idziemy do garażu. Tutaj mam cegły. Część cegieł, które zostały po rozbiórce domu i stodoły. Wezmę drabinę. Jak widzicie, część materiałów jest również składowana tutaj. Dobra, teraz zajrzymy do skrzynki. Czy wszystko tutaj ok? Jest sucho. Muszę wam powiedzieć, że kiedy montowałem te kamery, popełniłem błąd, ponieważ przewody zasilające, które idą tutaj w peszlu, ten peszel nie był na samej górze zaizolowany i woda kropla po kropli spływała tutaj do skrzynki i miałem normalnie małą kałużę. Dobrze, że tutaj się nic takiego nie stało. Sprawdzę teraz na aplikacji, czy jest w ogóle zasięg. No i tak jak myślałem, błąd sieciowy, czyli tak jakby Wi-Fi w ogóle nie było. Dobra, zaraz wskoczę na drabinę i zobaczymy, co tam się dzieje. Tutaj w tej skrzynce znajduje się router. Zasilanie jest.
Lampki się świecą. Jak widzicie, jedna kamera daje sygnał jakiś, druga w ogóle jest martwa i tam na tamtym słupie jest jeszcze jedna kamera, która też nie daje żadnego znaku. No dobra, zaraz to sprawdzimy. Spróbujemy teraz.
Wired network connected.
Coś tam jest connected. Spróbujemy.
Wired network disconnected.
Ok, wyłączyłem mu na chwilę zasilanie w tym routerze. Czekamy kilka sekund i spróbujemy połączyć jeszcze raz.
Wired network connected.
Teraz wskoczymy na drugi słup i zobaczymy, co się stało z tą kamerą. Jednak wszystko wskazuje na to, że jednak nie ma internetu. Co tutaj z tym zasilaniem? Światełko się pali. Spróbujmy ją na chwilę rozłączyć. No i nic, żadnego znaku życia.
System starting up.
O. Okej.
Connect to router successfully.
Okej. Coś się kręci. Sprawdźmy na aplikacji. Połączone bez internetu. No, chyba trzeba będzie się przejść do sąsiada, bo tak naprawdę to od niego ciągnę przewód do internetu, ponieważ jego dom jest zbyt daleko, żeby dochodził tutaj sygnał. Więc zaraz się do niego udam i pogadam, co tutaj może być na rzeczy.
Słuchajcie, zagadka związana z brakiem sieci rozwiązana. Okazało się, że kabel internetowy, który jest pociągnięty od mojego sąsiada, został podczas ostatniej nawałnicy przerwany. Teraz was zabiorę w to miejsce. Jesteśmy. Zaraz wam pokażę źródło naszego problemu. O, proszę bardzo. Kabelek przerwany. Tylko zastanawiam się, jak to jest możliwe, bo ten kabel był tutaj ze sobą połączony. A tymczasem jakimś cudem on jest wpięty tutaj. Kurczę, może coś tutaj z telekomunikacji, no nie wiem, majstrowali. W każdym razie będę musiał coś z tym zrobić. Nadszedł w końcu czas, abym opowiedział wam moją historię związaną z tym miejscem. Otóż wszystko zaczęło się w roku 2020, kiedy znany nam wszystkim wirus celebryta zapukał do drzwi i powiedział, że mamy zostać w domu.
Stay home if you're sick. Avoid unnecessary travel and large social gatherings. We're all in this together, and we can only succeed together.
All you got to do is start staying at home.
A mi się w domu siedzieć nie chciało i patrząc, jak świat z dnia na dzień staje coraz bardziej na głowie oraz za bardzo nie wiedząc, jak długo potrwa cyrk związany z pandemią, postanowiłem znaleźć jakieś spokojne miejsce poza miastem, aby utworzyć własną autonomię. Zacząłem więc jeździć i szukać miejsca, gdzie będę mógł się przenieść i żyć w końcu na własnych zasadach. Aby mieć finansowanie na ten projekt, postanowiłem wykonać dość radykalny krok i sprzedać swoje mieszkanie we Wrocławiu, na które w przeszłości tak ciężko pracowałem. Tak więc jeździłem, szukałem, szukałem, aż w końcu po obejrzeniu kilku innych ciekawych opcji, które potencjalnie mógłbym zakupić, natrafiłem na oto właśnie miejsce. Udałem się więc czym prędzej na spotkanie ze sprzedawcą, aby dokładnie zbadać ten teren. No i kiedy tu przyjechałem, muszę powiedzieć, że była to miłość od pierwszego wyjrzenia. Miejsce totalnie mnie zauroczyło.
No a tu teraz jest pan u nas właśnie ze Wrocławia. On tu jechał półtora godzinki.
Muszę Wam powiedzieć, że zakupu dokonałem dość spontanicznie i trochę pod wpływem emocji nie sprawdziłem wszystkich możliwych usterek, które powinienem wziąć pod uwagę przy podpisaniu umowy. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, czego unikać i na co zwracać uwagę przy zakupie Waszej działki, napiszcie mi o tym w komentarzach, a w jednym z kolejnych odcinków postaram się Wam to omówić. Jednak wracając do tematu. Pierwotnie w tym miejscu znajdowało się małe rodzinne gospodarstwo z niewielkim domem i przylegającą do niego stodołą. Kiedy po raz pierwszy tu zawitałem, automatycznie pojawiła mi się w głowie wizja rewitalizacji i przebudowy istniejących budynków. No i w sumie miałem już wcześniej doświadczenie w realizacji tego typu projektów. Między innymi robiłem we Wrocławiu adaptację dużego strychu na mieszkanie. To właśnie to mieszkanie, o którym Wam wcześniej wspominałem, które z bólem serca sprzedałem, aby zainwestować w ten projekt. Może w tym miejscu się zatrzymam i pokażę Wam kilka zdjęć, jak fajnie można przebudować stare na nowe. Jeśli będziecie chcieli, mogę kiedyś zrobić o tym osobny odcinek. Napiszcie mi proszę w komentarzach. Finalnie po konsultacjach z konstruktorem i kilkoma innymi fachowcami doszliśmy jednak do wniosku, że moja wizja jest totalnie od czapy. Dom był mocno zawilgocony, fundamenty zaczęły pękać i delikatnie osuwać się na skarpę. Stodoła wymurowana była tylko na grubość jednej cegły. Generalnie można było podjąć próbę ratowania tego, co tu zastałem, jednak było to nieopłacalne i wiązałoby się to z gigantycznymi kosztami. Tak więc z bólem serca podjąłem decyzję o wyburzeniu istniejących budynków, co było tak naprawdę nie lada wyzwaniem. A na ich miejscu postanowiłem wybudować dom, który będzie idealnie odpowiadał wszystkim moim potrzebom i wymaganiom. Wideo z wyburzenia wrzucę Wam w jednym z kolejnych odcinków. Teraz Wam pokażę projekt mojego nowego domu. Budynek będzie miał 3 kondygnacje.
Będzie on również całkowicie podpiwniczony, abym miał wystarczająco dużo miejsca na wszelkie aktywności związane z moją działalnością. Na pewno na początek zbuduję duży warsztat, magazyn oraz ma się tutaj również znajdować spiżarnia do składowania płodów rolnych. No i co jeszcze? Na parterze, niestety nie mam przy sobie tego projektu, będzie salon z kuchnią, biuro i łazienka. Natomiast na piętrze przewidziałem kilka sypialni z łazienką, a tutaj widzicie taką pustkę nad salonem, czyli salon będzie otwarty aż do samego dachu. Tak wygląda piwnica w pełnej okazałości. W przyszłym tygodniu mają tutaj kłaść stropy nad tą kondygnacją. Budynek będzie miał podstawy około 15 na 8 metrów. Tutaj możecie zobaczyć, jaki jest widok z okna na cały ogród. A teraz zabiorę Was na zewnątrz. Tutaj jest wejście do mojej piwnicy. Tak wygląda piwnica z zewnątrz. Po wykonaniu stropu oraz pionowej izolacji budynku zrobimy tutaj drenaż w koło. Cała ta kondygnacja będzie tutaj przysypana ziemią od strony południowej oraz od strony wschodniej. Natomiast z tej strony będzie zejście schodami w dół do piwnicy. Tutaj oczywiście taras, jak wspomniałem. A w tym miejscu przewidziałem budowę pasywnej szklarni solarnej. Jest to taki dosyć innowacyjny projekt jak na polskie warunki, chociaż za granicą buduje się tego typu obiekty od lat. Ale dzięki takiemu rozwiązaniu będę mógł uprawiać warzywa i owoce przez cały okrągły rok, nie patrząc na warunki atmosferyczne panujące na zewnątrz, przy minimalnym zużyciu energii elektrycznej. Pomimo że mam tutaj przyłącze energetyczne, chciałbym, aby całe moje gospodarstwo było zasilane wyłącznie z energii, którą sam sobie wyprodukuję. Ma to oczywiście związek z wysokimi cenami prądu, które moim zdaniem z dnia na dzień będą coraz większe. Moim sposobem na zminimalizowanie przyszłych kosztów związanych z wysokimi cenami energii jest zamontowanie w tym miejscu jak największej ilości paneli fotowoltaicznych. Będą one umieszczone głównie na dachu szklarni pasywnej, o której Wam przed chwilą opowiadałem. Chciałbym tu również zamontować elektrownię wiatrową, taką 5 do 10 kW. Będzie agregat na diesla, który pomoże mi w jakichś awaryjnych sytuacjach, a wszystko będzie to spięte do dużego magazynu energii, który będzie umieszczony w piwnicy.
Może nie będę teraz za bardzo rozwodził się w tym temacie, ponieważ do wykonania tych instalacji jest jeszcze daleka droga, więc póki co wróćmy do tematu. A teraz dobra rada od wujka Filipa. Jeżeli dopiero zaczynacie swój projekt i macie jednak możliwość, aby podpiąć się do istniejącej sieci energetycznej, zróbcie to. Szczególnie jeżeli wasz budżet na start nie jest zbyt wysoki, tak jak w moim przypadku. Z czasem jednak możemy krok po kroku rozbudowywać nasz system off the grid, dokładając kolejne panele słoneczne, czy rozbudowywać swój magazyn energii. Moją ambicją jest rozbudowa systemu w taki sposób, aby w przyszłości nie płacić żadnych rachunków. Jeżeli chcemy w miarę możliwości żyć poza systemem, potrzebujemy czterech rzeczy. Dachu nad głową, swojego pożywienia, swojej energii oraz dostępu do czystej, bieżącej wody, najlepiej z własnej studni. Chciałbym tu jeszcze zostać, natomiast mój czas się kurczy, pora wracać do domu. Zobaczcie, za nami piękny zachód słońca. Mam nadzieję, że Wam się ten materiał spodobał, który dzisiaj przygotowałem. Jeżeli chcielibyście, abym kręcił kolejne odcinki, zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał albo napiszcie coś w komentarzu. Pozdrawiam Was. Peace!